Witam, ja jestem Wlocz i widzimy się w sumie w, no chyba wiecie już czym, bo widać, w filmiku ogłoszeniowym. I temat pewnie już też zgadujecie, jaki jest. Tak, ponieważ już dobiliśmy prawie 100 subów, tam chyba z dwóch brakuje, albo trzech. Tak więc, no co ja powiem więcej. Wrzucam teraz ankietę, która potrwa najpewniej przez weekend. Wstawię ją o godzinie nie wiem której, ale no teraz w sumie z tym filmikiem, więc co więcej powiedzieć. Będzie 100 subów, będzie Discord. Od razu mówię, że Discord i najpóźniej powinien być na początku lutego. Głównie z powodu takiego, że sesja? Tak. To jest najlepszy powód, jaki jest, bo jest prawdziwy. Sesja, sesja, sesja. No ale wracając do głównego tematu filmiku. Kanał się rozwija, ja chcę wiedzieć po prostu, co mam następująco robić, co chcecie. Od razu mówię, że tak. Pierwsze pytanie jest proste. Jaka interesuje cię najbardziej, jaka gra tam na kanale cię najbardziej interesuje, tak? Tu podałem takie ogólne tytuły. Inna herezja to jak zaznaczycie, to będę wiedział, że jakaś inna strategia, może w ogóle nie strategia, może coś innego. Po prostu ja będę tam mógł w kolejnej ankiecie, bo myślę, że jeszcze jedną później zrobię, rozszerzyć pytania o inne, takie luźne zrobić, albo nawet na Discordzie już dyskusję, jak będzie ten Discord. <clears throat> Kolejna rzecz, jakie Total War najbardziej oglądasz, bo zapisałem tylko te Total Wary, które mam, więc no, co tu dużo mówić. A, Napoleona nie mam, ale Napoleona będę kupować, więc wiecie. Empire'a chyba nie mam, ale mam, bo tam jakieś sytuacje było, że to inne konto miałem, gdzieś mi tam zaginął, ale to też mogę kupić w razie czego, a więc to nie jest problem żaden. <clears throat> Najbardziej kiedy właśnie, co byście chcieli z tych Total Warów obejrzeć? Planuję, że jakaś na pewno będzie jedna seria z Total War'a w najbliższym czasie, to znaczy w najbliższym czasie, w kwartale, umówmy się. No i chojowe serie na pewno będą, bo postujecie mi pod filmami, że komentujecie tam, że więcej, więcej, więcej choja. No a jak mógłbym wam odmówić? Będzie więcej choja? Będzie więcej choja. Ale zaznaczajcie jak coś, jak chcecie choja. Tu możecie w ogóle wielokrotną odpowiedź, o proszę. Tutaj też, bo nie musicie wybierać jednego ulubionego. Jaką serię byście chcieli najbardziej na choju?
To jest duża szansa, że w tej kolejności będę robić, jak zaznaczycie, chyba że coś ciekawego naprawdę wyjdzie. Nie wiem, katolicki Wataszka na przykład to jest Shaanxi, który idzie w tego katolickiego zioma. On ma tam różne ciekawe opcje. Nie jest może zbyt silny, seria może nie potrwa zbyt długo, ale jest naprawdę ciekawy moim zdaniem. <clears throat> Co tam dalej? Ach, kaszelek. Nagranie bez kaszelku jest 2 na 10. Mamy Fengtian, który może w Federację Chińską iść. Mamy Stany Zjednoczone Chin, czyli te Guangxi, jak się 9 prowincji rozpadnie, co już na Kuomintangu widzieliście. <clears throat> No i co więcej dodać mogę? Mogę dodać więcej, że Equestria at War i Kaiserreich głównie są jako mody, dlatego wymienione, ponieważ no co ja tu mogę więcej powiedzieć? Lubię je, mam ochotę w nie grać i ważne jest to, żeby zaznaczać wszystkie z gwiazdkami. Jeśli oglądacie streamy, to też bez gwiazdek. Dodatkowo, lub jeśli chcecie oglądać, Historical Poland tutaj dałem, bo wiem, że fajny, podobny jest mod kolegami z, pozdrawiam PDR-a, strasznie kiedyś chwalił tego moda. <clears throat> Kolejny to jest, ile chcecie filmów dziennie na YouTubie? Jeden o 18 standardowo. Jeden dziennie, czy może dwa. Dwa to by polegały na tym, od razu mówię, <clears throat> że będzie stały o 18. Jak mi się będzie udawało, to będzie co jakiś czas o 16 film. Może się uda, że będzie jeden po drugim, może, że co 2 dni będzie o tej 16, ale jakaś tam seria poboczna będzie. <clears throat> Bo główne filmy będą o 18, a poboczne o 16. Tego nie zmienię. Czy tutaj pytanie, zainteresowani streamami z różnych gier wieczorami? Dla wieczorami? Ale podkreślam, w weekendy, sobota, niedziela, pewnie od lutego, jest opcja, żeby <clears throat> pójść tak jakby w streamy w godzinach też wcześniejszych, nie wiem, 14, 15, no nie wiem, tak przykładowo mówię, tak? Ale w tygodniu to na pewno tylko wieczory. Przez wieczór rozumiem po 17, no nie wiem, 20 najpóźniej zaczyna się jakiego streama, 21 jakoś najpóźniej. Bo kończyć to wiadomo, trochę 2-3 godziny zawsze potrwa. <clears throat> Tutaj też zaznaczacie ważną rzecz dla mnie. Twitch, YouTube, obojętnie, czy nie oglądacie streamów. Żebym wiedział też dla ilu ludzi ja to robię, czy w ogóle warto. Zgaduję, że warto będzie, tylko żebym wiedział, czy bardziej YouTube, czy w Twitcha iść, czy obojętnie wam gdzie i nieważne gdzie będę nagrywać, to ważne, żeby było. Może będę obydwa robić, zobaczymy. <clears throat> Z czego najbardziej chcecie streamy oglądać? To jest ważne. Na pewno będę robić Trina od jedynkę tam z kolegą, którym nagrywam już, tak? Szymonem, pozdrawiam serdecznie. Plan zakładał pierwotny dwójkę i trójkę, ale długo nie mogliśmy się zgadać na to pierwsze nagranie i wyszła czwórka w międzyczasie. Albo przegapiłem po prostu, jak wyszła, i się dowiedziałem ostatnio, że czwórka już jest. Dwójkę grałem, bardzo fajna, mi się podobała. Dlatego w ogóle sięgnąłem do jedynki, dwójki, trójki teraz, tak, zakupiłem sobie na świątecznej promocji Steam. Nie no, w sumie to było letniej promocji Steama, ale no, mówię, trochę czasu zajęło zebranie się. Kolejna rzecz jest taka, że Soviet Republic. <clears throat> Widziałem, że nawet pozytywny odbiór i że o wiele bardziej pozytywny na streamach jest. City Skylines, no to też jest fajna w sumie rzecz, czyli dwie mamy gry City Buildery, tak? Budujemy sobie miasto. I kolejna rzecz, dlaczego to jest oddzielnie multiki i single? <clears throat> Bo to są single, że sobie sam pykam Hoja czwórkę, CK2 albo Europkę, a tu, że multika robię z ekipą. Najpewniej z mojego Discorda albo z w ogóle moimi znajomymi jakimiś będzie multik z czegoś na różnych modach. To od razu liczcie, że z modami wszystko. Albo bez modów, różnie, ale że na pewno z tych gier. <clears throat> Jak się zgadamy pewnie. Victoria 2, bo Victoria 2 na multi nie wrzucałem, bo chyba nikt u nas w ekipie, z którą grywam, nie ma poza jedną osobą. A we dwóch to tak kiepsko będzie grać. Zresztą ja się jeszcze Wiktorii uczę, więc na singlu będzie łatwiej. Total War. Chyba proste. Będę w Total War grać oczywiście te, które najbardziej wam tu będą pasować. O, na przykład weźmy sobie, o kurwa, Empire'y, bo Polska wielka. A chociaż ja lubię Shoguna najbardziej z Total Warów, muszę przyznać się szczerze. Jakoś mnie wziął. Kurde, ojczyzną anime. Minecraft, tutaj jest mała szansa, ale jest, że jeśli będzie dużo głosów, to może go nagram. Może kiedyś z nudów. I tutaj to podzieliłem to jakoś tak, bo Tower Unite i Half Dead 2 to takie gry, gdzie trzeba główkować, myśleć często i wziąłem dlatego je tak. Niektóre zręcznościowe i tak <clears throat> parę takich, tak bardziej zręcznościowo myślałem, że chyba one są. <clears throat> Tower Unite kojarzycie, Half Dead 2 to pewnie bym ekipę zebrał na to. Kolejna kategoria to jest Postscriptum. To tutaj jest Market Garden i ostatnio wyszła kampania francuska, też rozważam właśnie, żeby zacząć w to grać, bo mam tą grę. Już nie wiem, jak nawet ja zdobyłem tą grę albo kupiłem, kiedy, ale sprawdziłem, że mam. Czemu nie? Rising Storm 2 Wietnam. O, tutaj to co dużo mówić.
Bardzo fajna gierka, bardzo mi się podoba, bardzo lubię grać. Pamiętacie filmiki zresztą, tylko nie mam czasu nagrywać filmików pojedynczych i montować je, więc wolę coś może na streamie. Alien Swarma to będzie różnie, bo może być albo seria, albo stream, bardziej stream. I do streama to bardziej pasuje, dlatego że się trzeba zebrać 4 osoby najlepiej. Foxhole tak samo, to jest wiecznie żywa, wiecznie zmieniająca się gra, co prawda wojenna. Mógłbym wrzucić, już nie pasuje tutaj. Rzut izometryczny i pół 2D, pół 3D, ale bardzo, bardzo fajna giera i polecam serdecznie i myślę, że jakbyśmy zaczęli z Discordem ruszać, to można by stworzyć w ogóle w Foxholu klan. Po prostu klan stworzyć i grywać w to. Bić się teraz dodali, też teraz już jakiś czas temu, z miesiąc temu, dodali okopy i one naprawdę dużo zmieniają. A teraz to wygląda jak prawdziwa pierwsza wojna światowa. Company of Heroes 1 i 2. No to wiadomo, strategia, gdzie buduje się jeszcze i tak dalej. Wargame Red Dragon. To też strategia jest bardzo fajna. Lata, w sumie, <laughs> początek 90., koniec 80. Zimna wojna, tak, te klimaty. Mamy Polaków tam, więc można Polakami pograć. Można kampanię na singlu albo na multi z ekipą. Ja lubię na multi z ekipą. Mamy kolejną kategorię, to jest, dlatego, że to jest w sumie podobne wszystko. Men of War, tutaj rozdział. Zwykły Men of War, Assault Squad, Assault Squad 2 ja mam, Wietnam, Karmazynowy Przypływ chyba jeszcze. Ja lubię, no co tu dużo mówić. I lubię i pograłbym i na singlu, i na multi. <clears throat> Fabułę ma też ciekawą ta seria. Call to Arms to jest taki Men of War, tylko uwaga, można się przyłączyć na pierwszą osobę ze strategii i nagle naparzać osobiście. Do tego multi jest też fajny i w ogóle inaczej, bo to jest wojna na Bliskim Wschodzie i na Ukrainie, taka bardziej, wiecie, takie klimaty wschodnia Europa i ten we współczesności przede wszystkim, więc ciekawe moim zdaniem. Battle of Empire 1914-18 to albo sam, albo jednego, dwóch kumpli bym zebrał, bo chyba tylu tylko ma tą grę i byśmy pyknęli pewnie w tą gierkę o pierwszej wojnie światowej. Bardzo fajna, bardzo sympatyczna. Albo kampanię, bo kampania jest też... Każda kampania kolejna, która wychodziła, pamiętam, bo one tak kampania po kampanii wychodziła jako DLC-ki, ja akurat miałem z Season Passa czy coś tam i wszystko mi przychodziło. To naprawdę powiem szczerze, że nie zawiodłem się, bardzo spełniło to moje oczekiwania, bardzo fajna gierka. Też można pograć z ekipą, jakby jakaś się zebrała u mnie na Discordzie.
I co więcej? Arma 3 lub skład, bo mam. Arma 3 to pewnie bym nagrywał jak już klanowy. Skład zobaczymy, może też. Czego ja klanowy to jakby były, to byłyby tylko w piątki. Od razu mówię, ewentualnie soboty. Bo to nie ja chodzę do znajomego klanu, to nie jest mój klan, od razu mówię, nic takiego. Pozdrawiam ACPL. No co tam dalej? Euro Truck Simulator 2. Tutaj mamy duży wachlarz możliwości. Jak pamiętacie serię z Chin, z Izraelem, to można i z nim w to pograć, więc myślę, że razem moglibyśmy pograć w to. Dalej co? Jaki macie wiek? To jest dla mnie ważne informacyjnie, żebyście, wiecie, teraz YouTube wprowadza te wszystkie dziwne ograniczenia i tak dalej. I muszę wiedzieć, jak filmiki kwalifikować. Czy macie poniżej 13 lat, czy między 13 a 15, czy 16 18, czy powyżej 18 do, tam załóżmy do 25, czyli studenci młodzi dorośli. Czy już jesteście po studiach nieraz i już pracujecie, w ogóle macie wszystko jak chcecie, tak no, więc to dodatkowo macie, czy Discord ma powstać i czy w ogóle go chcecie, bo ja tak mówię o tym Discordzie. Fajnie by było moim zdaniem ze społecznością się spotkać, pogadać, pograć. No i tu jest, że tak, bo no rośnie nam społeczność i trzeba ją ogarnąć, żebyśmy razem mogli gadać. I nie, bo znając życie zapomnę modów, chociaż myślę, żebyście mi przypominali, jednak bardziej na tak był. No, a może od nagrywania mnie tak bardzo to nie odciągnie, wręcz przeciwnie, mnie zmobilizuje do nagrywania większej ilości i lepszych materiałów. No i czy subskrybujesz kanał? Tak lub nie, ale go zasubskrybuję, bo uwierzcie, że warto, mnie to na pewno powiem, że napędza. No i robicie taką ankietę, mówię, jak oglądacie streamy lub chcecie oglądać streamy, to to zaznaczcie szczególnie, mimo że, bo to jest nieobowiązkowe, bo wiadomo, nie każdy, to byłoby głupie, że wiecie, nie oglądam streamów i muszę zaznaczyć, no. Wiecie, o co chodzi i co więcej mogę powiedzieć. Zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Roześlijcie wszystkim te ankiety i <laughs> niech będzie więcej subów, to robimy Discorda, robimy streamy, robimy wszystko tak, jak będzie w tej ankiecie. Ja jeszcze pewnie nagram jakiś filmik odnośnie z wynikami ankiet. Może to zmontuję z jakimś filmem, który będę wrzucać nową serię na przykład. No, hejo!